Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na takie starsze radio samochodowe bez funkcji Bluetooth przesyłać muzykę na przykład z aplikacji Spotify na Waszym telefonie. Co potrzebujemy? Przede wszystkim potrzebujemy transmitter FM, taki jak na przykład ten marki Technisat, model DIGICAR 200 Bluetooth. Taki transmitter kosztuje 70 zł. No i taki transmitter podłączamy sobie do gniazdka zapalniczki w naszym samochodzie. Następnie wybieramy sobie wolną częstotliwość w naszym radiu, na której nic nie nadaje, na przykład tutaj 105 MHz. Ustawiamy taką częstotliwość na transmiterze. Jeżeli mamy inną częstotliwość, przyciskamy tutaj kanał i wybieramy sobie tutaj jakąś inną dowolną częstotliwość. Ja zostanę na tej częstotliwości 105. Następnie w naszym telefonie wyszukujemy sobie DIGICAR 200 Bluetooth. Łączymy, parujemy oba urządzenia i tak naprawdę od tego momentu możemy już przesyłać muzykę z naszej aplikacji na głośniki samochodu. Zobaczcie, jak to wygląda i teraz zobaczcie. Już możemy sobie słuchać muzyki z telefonu na głośnikach naszego radia. Możemy za pomocą pokrętła zmieniać utwory w naszej aplikacji Spotify, czy też na naszym dysku podłączonym do tego urządzenia. Do tego oczywiście mamy funkcję zestawu głośno mówiącego, czyli jeżeli podczas odtwarzania muzyki ktoś do nas zadzwoni, to zobaczcie,
5, 0, 3, 6, 6, 6, 4, 9, 3.
jak słyszycie, muzyka została wyciszona i mamy teraz możliwość odebrania takiego połączenia. Przyciskamy słuchawkę i teraz już słyszycie mnie w głośnikach samochodu, czyli mogę prowadzić taką rozmowę. Po rozłączeniu rozmowy automatycznie następuje odtwarzanie muzyki. Ciekawą funkcją jest też podbijanie basu w tym urządzeniu i oczywiście dodatkowa funkcja podwójna ładowarka, ładowanie Quick Charge 3.0 18 W i Power Delivery 20 W. Możemy też odtwarzać muzykę na przykład z pendrive'a. Utwory MP3 będą bez problemu odtwarzane na głośnikach naszego samochodu.